Cześć, Maciek Bienert, niemiecka mentalność, kolejny filmik. Dzisiaj powiem Wam o tym, jak Niemcy traktują przedsiębiorców i w ogóle przedsiębiorczość. Jakie jest moje odczucie oczywiście na ten temat i moja opinia. Moja opinia jest taka, że jest to coś, co powinniśmy się koniecznie od Niemców nauczyć i przejąć. Oni traktują przedsiębiorców jako bardzo ważną grupę społeczną. Grupę, która kraj rozwija, która buduje coś takiego jak potencjał gospodarczy kraju, która inwestuje, która ma pomysły, która w rezultacie produkuje, zatrudnia i eksportuje. Co właśnie wpływa na wizerunek kraju i tak jak powiedziałem, właśnie na taki jego bilans ekonomiczny. To na przykład przejawia się w czymś takim, że dla przykładu w Polsce ja znam właściwie, w moim też mieście, no nie ma właściwie żadnej ulicy, która byłaby nazwana od przedsiębiorcy, od imienia i nazwiska przedsiębiorcy, co na przykład tutaj jest rzeczą, tutaj mówię w Niemczech, rzeczą normalną. I oprócz oczywiście wszystkich różnego rodzaju władców, też polityków, ale jednocześnie od także jakichś ludzi kultury, sztuki, są też ulice nazywane od przedsiębiorców właśnie. I to zobaczcie ten materiał na ten temat. No witam. Teraz właśnie jesteśmy na ulicy Oskara von Millera. Nie wiem, czy to tutaj widać. Oskar von Miller to był taki niemiecki przedsiębiorca, założyciel firmy AEG, jednocześnie patriota niemiecki. Jak to przedsiębiorcy na ogół są patriotami, tak to już po prostu jest, że jeżeli ktoś tutaj w tym kraju tworzy, ktoś tutaj w jakimś kraju działa, no to jednocześnie no nie robi tego jakby dla siebie. Od pewnego momentu, no, czy przedsiębiorca na przykład jest, no nie jest w stanie, od pewnego momentu po prostu, nie jest w stanie skonsumować wszystkiego, co wytwarza, wszystkich zysków, które tworzy. No i w związku z tym staje się człowiekiem, który ma pomysł na kraj, na rozwiązania pewne, na jego lepsze funkcjonowanie. No i też właśnie dlatego to jest taki przykład, że Niemcy właśnie to doceniają. Takich ulic jest dużo. Jeżeli mieszkacie w Niemczech albo spróbujcie sobie w Google'ach, no to tam będziecie mieli ulice przemysłowców, nowatorskich myślicieli typu Robert Bosch, Siemens, Daimler-Benz i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie najważniejsze w tym wszystkim jest to, że to jest jakby jasny sygnał, jakby sygnał dla społeczeństwa. Przedsiębiorcy są dla nas ważni, przedsiębiorcy budują PKB, zatrudniają ludzi.
Dodatkowo powiem Wam jeszcze o czymś takim jak na przykład takiej mojej historii, kiedy ja na przykład w tej chwili mieszkam w innej miejscowości, ale poprzednio mieszkałem tutaj 3 km dalej i tam to jest mała gmina. Też tych przedsiębiorców jest automatycznie mniej, ale czekałem raz w jednej sprawie na załatwienie paru rzeczy w urzędzie gminy i tam jak sobie tak czekałem, sobie siedziałem na tym krzesełku, przede mną kolejka i to było w godzinach rannych i wychodzi na to burmistrz i tak patrzy sobie i się pyta, wie pan, przede mną siedziały dwie takie starsze panie, wiedzą panie co, tu jest akurat, może ten pan wejść przed wami, bo jest przedsiębiorcą, na pewno ma mniej czasu niż emerytki i jego czas jest być może no, tutaj dla nas ważniejszy, tak jakby im zasugerował, ale dlatego proszę, żeby go przepuścić, chociaż siedzicie tutaj, czy nie macie nic przeciwko temu, bo on właściwie, no on, to jest przedsiębiorca, który coś tworzy. I on powiedział, tak, oczywiście, skoro jest to przedsiębiorca, niech wejdzie szybciej. I to właśnie w tym momencie wtedy dało mi do zrozumienia, że wielu ludzi, szczególnie właśnie w małych miejscowościach, to bardzo dobrze widać, docenia tą rolę przedsiębiorców, czego my w Polsce właściwie ciągle jeszcze nie widzimy. Ciągle pokutuje taki mit, że przedsiębiorca, i to właściwie też tak być może to nie też zupełnie bez jakiegokolwiek no, powodu. Takie, rzeczywiście mamy przykłady, że jeżeli już się o przedsiębiorcach w Polsce mówi, to w takim negatywnym sensie. Nie o tym, że ktoś coś stworzył. Ja właściwie nie widziałem czegoś w telewizji, jakichś takich pozytywnych historii, natomiast widziałem wiele historii w tych różnych programach, takich, które się w tym mainstreamowych mediach przebijają, ale generalnie mówi się o przedsiębiorcach w sposób negatywny. I tego właśnie mi brakuje, tego powinniśmy się od Niemców uczyć, właśnie doceniania i nakłaniania przedsiębiorców, dokłaniania ludzi także do zostania przedsiębiorcami. Dzisiaj jest trochę trudno <laughs> w ogóle tutaj mówić, bo jest ładna pogoda, jesteśmy z dziećmi akurat na zewnątrz. A więc no to chyba tyle w sumie. No zobaczmy, że przedsiębiorcy, szczególnie w Polsce, w tym momencie, w jakim ona się znajduje, dzisiaj w roku 2015, gdzie powinniśmy jeszcze budować eksport, gdzie powinniśmy właśnie tworzyć miejsca pracy, gdzie powinniśmy, w sensie mówię, no kraj jako kraj, gdzie powinniśmy jeszcze więcej zwracać uwagę na budowanie siły gospodarczej i potencjału gospodarczego kraju. No jest to bardzo ważne w tym momencie rozwoju. Także bez tego, bez takiej całej kultury i otoczki będzie polskim przedsiębiorcom ciężko działać, a ja powiem Wam też z mojego doświadczenia, wiem jak też no, w urzędach w takich prozaicznych sprawach są przedsiębiorcy traktowani. Także Także skończmy z takim mitem przedsiębiorcy gangstera, tylko właśnie wspierajmy ich, wspomagajmy ich, jeżeli tylko możemy. I no, prosiłbym tutaj do polityków o jakieś rozwiązania właśnie polityczne tego systemu, żeby systemowe rozwiązania właśnie wspierały polski eksport, polskie przedsiębiorstwa i polskich małych i większych no, producentów po prostu. Tyle. To na razie. Pozdrowienia.